Mądrość Ojca Pio. dwudziestego piątego września. Jakże bardzo podobałoby się Bogu, gdyby te biedne stworzenia opamiętały się i naprawdę wróciły do Niego. Dla tych osób trzeba mieć serce matki i otaczać je największą troską, ponieważ Pan Jezus daje nam do zrozumienia, że w niebie jest większa radość z powodu jednego skruszonego grzesznika niż z wytrwania w dobrym dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych. Słowa Jezusa są naprawdę pocieszające dla tych dusz, które mają nieszczęście grzeszyć, a później chcą się opamiętać i powrócić do Pana Jezusa.
Witajcie, witajcie, walorki kochane. Mamy za sobą kolejne piękne dni naszego życia. Mówię o tym pięknie, bo głównie dlatego, że w każdym przeżytym dniu powinniśmy umieć dopatrywać się cudów. Samo życie przecież jest takim właśnie cudem. Nasz piękny świat, mimo że skażony grzechem, również przecież jest bardzo piękny. Piękną też jest postawa dostrzegania cudów w małych i najprostszych z pozoru rzeczach czy sprawach. Wiecie, że my ludzie nie zawsze to potrafimy. Szybko przyzwyczajamy się do dobrego, powszednieje nam to i wydaje się normalne. Dlatego zapraszam was do zachwytu nad światem, nad zadumą, nad źdźbłem trawy, pięknym kwiatem, a nawet jakimś wynalazkiem. Bo nawet taki wynalazek, mimo iż został, jak sama nazwa mówi, wynaleziony przez człowieka, to jednak tak właściwie był on odkryciem praw bożych, które zostały w tym świecie poukrywane. Bogu niech będą dzięki za ten piękny, stworzony dla człowieka świat. Tak pomyślałem, że świat dla człowieka jest takim pięknym prezentem. Gorzej już jest z odpowiedzią człowieka. Właściwą reakcją byłaby wdzięczność. Ale niestety nie zawsze tak jest. Wszyscy żyjemy na świecie, a zatem korzystamy z tego prezentu. Ale też podchodzimy do świata, jakby to było takie normalne, jakby się należało. Pomyślcie o tym. Wdzięczność jest wspaniałą cechą. Jacyś badacze w ogóle nawet doszli do takiego wniosku, że ta cecha odpowiada za ludzkie szczęście.
Przypomniała mi się taka pewna sytuacja kobiety, którą jakiś mężczyzna, to nawet nie był jej mąż, zabrał na wspaniałą wakacyjną wyprawę. I ta potem dzwoniła do koleżanek, jak to jest beznadziejnie. One miały jej współczuć i w ogóle, a gdy przy okazji opowiadała jakieś szczegóły, to wychodziło, że wcale tak beznadziejnie nie jest z tą wycieczką, tylko raczej z jej podejściem do tej całej sprawy. Za hotel, to było kilka lat temu, zapłacili, jak się nie mylę, to tam było chyba kilkanaście tysięcy, w każdym razie ponad dziesięć. No i korzystali z przeróżnych atrakcji, jakiegoś drogiego jedzenia, wycieczek i tym podobne. A jej ciągle było mało i źle. Próbowała go jeszcze na coś naciągnąć, na coraz to nowe kosztowne atrakcje czy zakupy, jakieś ubranka firmowe i w ogóle takie cuda. On zaczął się buntować przeciwko takiemu podejściu do sprawy. Cóż za roszczeniowa postawa, powiemy. Nie zdziwiła mnie wcale wiadomość, że niedługo potem się rozstali. A przecież nie trzeba wiele, by być szczęśliwym. Widzieliście pewnie, jak bardzo cieszył <laughs> mnie górski potok. Aż potem nieco głupio mi było z tego powodu, że tak się aż tym zachwycałem, co oni sobie pomyślą, że coś ze mną jest nie tak, przeszło mi to przez myśl. Ale co tam, jestem wrażliwy na piękno i się tego nie wstydzę. Bardziej wstydzić by się należało właśnie takiej roszczeniowej postawy, że wszystko się komuś tam, czy mnie akurat konkretnie, od świata należy. Ale nie macie pojęcia, jak ja wtedy w tym miejscu <laughs> naprawdę byłem szczęśliwy. Aż do dzisiaj czuję w sobie to wspomnienie, którego z pewnością nie był w stanie oddać ten krótki film tam z nad tego potoku. Pamiętacie, jak szedłem w tych wakacyjnych wyprawach. I nie trzeba było nie wiadomo jakich nakładów. Bułka i jogurt na kolację i nawet nocleg w samochodzie wystarczyły. Nie chcę przez to powiedzieć, że ja to tak wszystko dobrze umiem i rozumiem. Niestety, także często zapominam o wdzięczności. Pewnie między innymi dlatego o tym sobie i wam przypominam. No dobrze, ale wyobraźcie sobie, gdyby na miejscu tej wspomnianej przeze mnie roszczeniowej i rozczarowanej kobiety była inna, wdzięczna. Przecież byłaby przeszczęśliwa. A gdyby jeszcze to swoje szczęście umiała okazać, przemienić we wdzięczność, to i on byłby szczęśliwy, że ją uszczęśliwił. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. I wcale nie ten przykład tu jest najważniejszy. To tylko przykład. Mówię o tym dlatego, że to niestety także bardzo często jest nasz sposób postępowania z Bogiem. Daj i daj. Popatrzcie na modlitwy. Bardzo często są to tylko prośby, jakieś roszczenia. A dziękuję to już nieco rzadziej się zdarza.
Ciągle wszystko źle, a to za mało urody, a to za mało pieniędzy, czy za mało popularności, czy tam nie wiem czego jeszcze. Ale powodów do narzekania, no to tego zawsze jest dostatek. I to jeszcze nie koniec. I dalej chodzenie swoimi drogami. Bóg podaje sposób na bycie szczęśliwym, a człowiek nie, ja wiem lepiej. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. A człowiek ucieka coraz dalej i dalej. A pokrzepę to na siłownię się wybierze. Będzie miał silne mięśnie i będzie miał krzepę, nie? Nie potrzebuje pokrzepienia. Bo ciało musi być piękne, zadbane. I nie pamiętał o tym, że za ileś tam dziesiąt lat trafi ono do grobu. Nie mówię, że źle, no trzeba dbać o ciało, trzeba je szanować. Mówi się, że jest świątynią Ducha Świętego, ale trzeba pamiętać też o tym, o ileż ważniejsza jest dusza człowieka, a o jej stan jakże niewielu się martwi. Dlatego ojciec Pio wręcz marzy o takim momencie, by te wszystkie biedne stworzenia się opamiętały. Jakże to podobałoby się Bogu, pisze, gdyby te wszystkie biedne stworzenia naprawdę powróciły do Boga. Ludzi, którzy są daleko od Boga, nazywa biednymi. I to jest wielkie ubóstwo. Niektórzy mówią, że nawet większe niż to fizyczne, że ktoś nie ma pieniędzy czy innych bogactw. Bywają i bogacze, którzy są tak bardzo ubodzy. No właśnie, podobało mi się takie zdanie, że ludzie, niektórzy ludzie są tak bardzo ubodzy, że jedynym, co mają, są tylko ich pieniądze. Doświadczenie pokazuje, że ci, którzy świata nie widzieli poza gromadzeniem bogactw, wcale nie osiągnęli szczęścia ani pokoju ducha. Wręcz często przeciwnie. A na łożu śmierci niejednokrotnie powtarzali, dlaczego byłem tak głupi, dlaczego nie wybrałem najważniejszych w życiu spraw. I potem takie pozornie bezsensowne określenie. Bogaty bankrut. I w tym kontekście nabiera to znaczenia. Bywa również i tak, że pustka ludzi pozbawionych miłości w żaden sposób nie jest się w stanie wypełnić bogactwami czy czymkolwiek innym. Nie są w nich w stanie odnaleźć sensu swojego życia i kończą je często w tragicznych okolicznościach. Albo zachłyśnięci złudzeniem wolności, którą dają bogactwa, tak się jej poddają, że wyniszczają się przez nieodpowiedzialny tryb życia, a to jakieś uzależnienia i tym podobne.
Z pewnością słyszeliście o takich przypadkach wśród chociażby sportowców, aktorów czy piosenkarzy. Obrzydliwie bogaci, jak to niektórzy mówią, a jednak tak biedni. Oby się te biedne stworzenia opamiętały, modli się ojciec Pio, który najchętniej uratowałby każdą zagubioną duszę. Ojciec wiedział, jak bardzo Bóg cierpi z powodu tych zagubionych owiec, ale też jak bardzo cieszy się z odnalezienia choćby tej jednej, która mogła zaginąć na zawsze. Ewangelia mówi, że bardziej niż z tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, które nie potrzebowały ratunku. Tylko nie kombinujcie w ten sposób. To ja się zgubię, a niech się Bóg potem cieszy, że się odnalazłem. To byłoby głupie, bo podczas tego zaginięcia następuje rodzaj cierpienia. A poza tym taka oddalona od stada owca tak bardzo ryzykuje, że więcej nie zobaczy pasterza. Jest bezbronna sama, łatwy łup, łatwy kąsek dla złego. A przypomnijcie sobie wczorajszą Ewangelię mszalną. Pójdźcie do mojej winnicy. Jedni pracowali całe życie, a inni tylko godzinę. Nawróceni pod koniec życia mogą otrzymać zbawienie. Niektórym się to wydaje bardzo niesprawiedliwie, ale jest to wielka szansa dla tych zagubionych przez całe życie. Ale to również nie znaczy, że można cwaniaczkować i iść do pracy na sam koniec po pełną wypłatę z nawróceniem na koniec życia. Bo wielu tak myślało, że oni też na starość to się zajmą jakimś tam pobożnym życiem i przygotowaniem do śmierci, a teraz nie ma czasu, będą siedzieć na starość i odmawiać różaniec. Tylko że to takie wymówki. Zawsze nie był ten moment, a jeszcze tyle do zrobienia czy do zarobienia. I w końcu nie zdążyli. Takich pogubionych też nie można źle traktować, czy siebie uważać za lepszych. Pokornie. Wiara jest łaską. Czy my w niej wytrwamy? Ja proszę Boga o pomoc w tym. Pan Bóg daje wolną wolę człowiekowi, pozwala odejść, ale nie potępia człowieka, nie przestaje go kochać. I czeka na jego powrót. Kocha mimo tego, co ten człowiek robi, pomimo tego, że Boga obraża, że postępuje wbrew prawu miłości. A gdy taki pogubiony człowiek się odnajdzie, to nie robi mu wymówek, no i co, i gdzie byłeś, jak mnie traktowałeś przez te wszystkie lata? Tylko jest wielka radość w niebie, jak w przypowieści o synu marnotrawnym. Większa z powodu tego nawróconego grzesznika niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, jak w przypowieści o zagubionej owcy. I tak jak dopowiada ojciec Pio, jest to pocieszenie dla tych, którzy przez większą część swojego życia mieli to nieszczęście grzeszenia. Mogliby sobie pomyśleć, dla mnie już nie ma nadziei, uczyniłem tak wiele zła, Bóg mi tego nigdy nie wybaczy. A to właśnie jest inaczej. Nie tylko wybaczy, ale wybiegnie naprzeciw, przytuli, da piękne królewskie szaty i pierścień oznaczający godność i władzę na palec. I wyprawi ucztę. I będzie wielka radość w niebie. Każdy czas jest dobry na nawrócenie. I każdy z nas w jakiejś mierze tego nawrócenia potrzebuje. Życie człowieka na tym świecie to ciągłe nawracanie. Nawracanie, ponieważ człowiek jest grzeszny, a każdy grzech, który przecież ludzie popełniają, oddala człowieka od Boga. Jest obraniem, można by powiedzieć, innego kierunku. I dlatego trzeba ciągle poprawiać swój kurs. I to się niekiedy nazywa nawracaniem. Bywają też takie wielkie nawrócenia, o których mówi się, gdy człowiek zupełnie nie wierzył w Boga, albo pomimo wiary w Niego żył zupełnie na przekór Jego prawu, prawu miłości. Mimo to jednak i on co jakiś czas musi poprawiać swój kurs. Różne prądy potrafią znosić statek w bok i trzeba ciągłych korekt. To także takie nawracanie. To tak na wszelki wypadek, gdyby ktoś uważał, że on wierzy w Boga i nie potrzebuje nawracania. Musimy być ostrożni, by nie przypominać w swojej postawie modlącego się celnika. Panie, robię tyle dobrego. Dobrze, że nie jestem jak ci inni grzesznicy. Lepszą postawą jest: Boże, miej nade mną litość, nade mną grzesznikiem. Pokora zamiast pychy. No i wdzięczność. To tyle. Do jutra, walorki. Szczęść wam Boże. Dobrych przemyśleń i dobrego zmierzania w stronę miłości. Szczęść Boże.